Holenderskie newsy, dwudziestego kwietnia, a ono mianowicie teraz temat dobrze znany i dobrze wszystkim znany, bo jest o nim głośno, mianowicie temat inflacji, o rosnących cen, yy, o rosnących cenach wszystkiego i nierówności społecznej, tak? Czyli o co chodzi? Jak wiemy, jak nie wiemy o co chodzi, no to chodzi o pieniądze, tak? Mianowicie, mianowicie chodzi o to, że rosnące ceny energii i że na przykład taka, zresztą od dłuższego czasu się to mówi o tak zwanej likwidacji klasy średniej, ma to też swój oddźwięk jakby w Holandii, ponieważ klasa średnia, czyli, czyli jeżeli chcemy zarabiać coś więcej niż tylko minimalną krajową, czy tam zrobimy kilka nadgodzinek, to już się już nie kwalifikujemy, robi to, że jakby nie dostają dofinansowań, nie dostają rekompensaty osiemset euro za energię, rosnące ceny, które też widać w sklepach, czy na przykład kawa, która kosztowała w Lidlu sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz kosztuje osiem czterdzieści dziewięć i to nie jest tylko jak biuro statystyczne podaje dziesięć procent inflacji, tylko to jest znacznie więcej, bo jak wiadomo, koszyki inflacyjne, koszyki inflacyjne są ukryte, tak? Za bardzo nie wiemy, co tam jest liczone w tych koszykach i wszystko jakby drożeje. O tym wiemy, ale nie drożeją zarobki, bo indeksowanie w tamtym roku było aż, uwaga, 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 dwa przecinek trzy procent, więc to nie rekompensuje tego wszystkiego. I o co chodzi? Jeżeli <laughs> nie, nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, ale też jeżeli na przykład jesteśmy taką ala, ala klasą średnią, ala klasą średnią, czyli zarabiamy troszkę więcej albo robimy dużo godzin, to już nie mamy żadnych dofinansowań. Jak podaje Vattenfall, czyli największy, największy, największy dostawca energetyki tutaj miejscowy, masę osób, dziesięć osób praktycznie zalega z rachunkami i też jest taki, taki case polega na tym, że osoby, mimo iż jest, mimo iż jest dzisiaj, w dzisiejszych czasach jest to fajnie zrobione, bo można zobaczyć zużycie energii praktycznie dziennie, co godzinę, ile nas za pomocą aplikacji, ile nas kosztowało tak naprawdę ugotowanie jajek rano na twardo i wszystko można, koszty można zajebiście przez to kontrolować i dopasowywać sobie do swoich jakby potrzeb, to ludzie nie zmieniają, nie zmieniają płatności miesięcznej, bo tam można to zmieniać po prostu płynnie, nie zmieniają swoich płatności miesięcznej, później im przychodzą duże sumy naraz do zapłaty, więc jeżeli płacicie prąd, ciągnijcie swojego apki, swojej dostawcy, korzystajcie z technologii w tym wypadku i dopasowujcie siebie, zobaczcie jakie ogrzewanie, co i jak, jaka temperatura działa na was dom, bo może się okazać, że na przykład pół stopnia niżej oszczędza was, oszczędza wam rachunki o kilka euro dziennie. A to wiadomo, że teraz każdy jakby metr sześcienny gazu jest po prostu na wagę złota, bo ceny są praktycznie dwukrotnie wyższe niż było. Ja to też widzę niestety na swoich rachunkach. I mimo iż Rząd będzie jeszcze obniżał od pierwszego lipca, od pierwszego lipca, gdzie to było? Od pierwszego lipca, od pierwszego lipca na ogrzewanie podatek, więc też będzie niższy, no ale jak wiadomo już mówią, że to na przykład się odbija na cenach mięsa, bo ceny mięsa, ludzie jedzą mięso, a mięso krowy robią placki, a te placki, które robią, emitują C O dwa, a Holandia chce być C O dwa ok, to tak, to, to powoduje to, że mówią już o podatku, o podatku, który wzrośnie po prostu na cenę mięsa, V A T, który wzrośnie na cenę mięsa, więc z jednej strony zabierają, z drugiej strony dają, ale dają tym najbiedniejszym, a tym, co już robią nadgodzinki, to już się nie, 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 nie kwalifikują, bo kwalifikują się osoby, które, które, które dostają jakby sto dwadzieścia procent do stu dwudziestu procent minimalnej krajowej. Tacy normalni ludzie niestety się nie kwalifikują, czy na przykład jak jesteśmy dłużej pracujemy już w jednej pracy, to mamy już tam jakieś tam inflacyjne dodatki, czy gwarantowane pięć procent na przykład dziennie, dziennie pięć procent rocznie na przykład podwyżki, czy coś takiego, to już jak pracujemy dłużej w pracy i nie ściemniamy, mamy mniejszy C V o mniejszych ilościach zakładów pracy, no to już się nie kwalifikujemy do dodatku osiemset euro, co jest wyższe. Czyli zadajcie sobie pytanie, czy, o, czy w Holandii jest tak, czy, o, o, czy opłaca się na przykład być uczciwym i to, że na przykład pracujemy mniej, to w takim razie mamy tyle samo, co byśmy robili więcej, tak? I tutaj teraz mam taką myśl przed głową i o co chodzi w ogóle i czy się faktycznie opłaca coś więcej robić w Holandii, skoro najbiedniejsi mają takie rekompensaty, że i tak wychodzą lepiej niż klasa średnia. I to, no i, a do tego dorzucimy jeszcze newsy, newsy o tym, newsy o tym, że rząd pomaga, rząd pomaga spłacać kredyty i jak mamy zadłużenia u kilkunastu, u kilkunastu jakby podmiotów, to mamy się zgłaszać, mamy się zgłaszać do gminy i gmina nam rozwiąże, rozwiąże problemy, bo to jest tak zwany czysty kart z czystą kartką i w ciągu trzech lat rozwiążą nasze długi. Także jeżeli jesteście uczciwi, nie bierzecie kredytów, patrzycie na to, myślicie i nie, nie potrzeba wam nowego telewizora czy iPhone'a, no to macie przejebane. <laughs> Nie no, ale tak sobie, no tak jest, no bo jak widzicie, najbiedniejsi mają dofinansowanie, jak wiadomo też najbiedniejsi najwięcej wydają na różne pierdoły, które nie są, nie są im do niczego potrzebne po prostu i jak nabiorą kredytów, to jeszcze im rząd zwróci pieniądze, tak? I funkcjonuje się w granicach sześciuset tysięcy, sześciuset tysięcy domostw ma problemy, które mogłyby się zgłosić do tego programu, żeby rząd spłacił za nich kredyty. Także to też jest, to też jest jakby, to też jest jakby ten cały raport, to wszystko, to wszystko jest tutaj ciekawe. Tu mamy rządową stronę, na której, na której możemy, na której możemy się zgłaszać. Mamy dokument, dokument do pobrania z P D F-ie. Czysty start z białą kartką. Tutaj mamy formularz i wszystko, i punkty, punkty zapisane co i jak. Także jest tego trochę.
Jest tego trochę, jest trochę statystyk, także możecie sobie, tu widzicie, jak się to się nazywa, więc możecie sobie śmiało, śmiało poczytać sami z ciekawostki. A ja nie przedłużając, gdzieś tu jeszcze była, były, widziałem liczby, ile tak naprawdę zadłużenie wynosi domostw, e, ale nie mogę tego znaleźć, ileś tam miliardów euro i rząd też ma budżet, żeby pomagać takim czymś. Także zastanówcie się, czy faktycznie, czy faktycznie bycie na stanowisku pomaga. Zresztą ostatnimi czasy dużo się mówi o tym, o likwidacji klasy średniej, więc to jest, te newsy są jak najbardziej, te newsy są jak najbardziej o tym. Po prostu, o, jest tutaj napisane, od piętnastu do siedemnastu miliardów euro rocznie jest zadłużenia i są całe fundusze, które, które nam będą pomagały w tym, żeby wyjść na prostą. A to jest ciekawe akurat nawet bardzo. Także wszędzie, wszędzie nam dają. Jak nic nie zarabiamy, to nam dają, tak. No więc zastanówcie się sami. A tym optymistycznym akcentem, albo i nie, kończymy, kończymy dzisiejszy news, drugi odcinek dzisiejszego dnia. Więc do zobaczenia następnym razem. Też myślę, że to był ciekawy, bo mało osób, mało osób wiedziało o tym, że jest takie coś jak gmina ci próbuje pomóc w rozwiązaniu twoich problemów z płatnością. Także dzięki za informację. Dzięki za informację. <laughs> Dzięki za wysłuchanie. Pamiętajcie o łapkę w górę, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia następnym razem.